Hej, cześć, siemanko, ja jestem Kaczy, witam Was na kanale Kacze Rady. Sezon trzeci, droga donikąd, odcinek kolejny, także lecimy po prostu z tematem. Dużo osób ma teraz ochotę powrócić na siłownię, jak wrócić, z jakim planem zacząć, no to już na wszystko po prostu odpowiadam Wam. Później w ogóle opowiem, jak to wygląda na siłowniach, jakie są restrykcje i tak dalej, na przykładzie McFita, bo po prostu wczoraj byłem na treningu, więc się wszystkiego stopniowo oczywiście dowiecie, zobaczycie mój trening i jak ja wracam. No ale jaki plan wybrać, jaki ciężar dobrać, przerwy, jak często chodzić. To też zależy, czy trenowaliście wcześniej w domu, czy nie, czy mieliście całkowity odpoczynek od treningu siłowego. Jeśli mieliście całkowity odpoczynek od treningu siłowego, to zacznijcie no naprawdę bardzo lekko, chociaż ja trenowałem powiedzmy w domu, chociaż dość rzadko, tak średnio dwa razy w tygodniu wychodziło. No i wczorajszy trening zacząłem bardzo lekko, naprawdę ciężary to były rzędu pięćdziesiąt procent tego, co robiłem przed, przed pandemią, nawet mniej. Zrobiłem zaledwie po dwie serie na duże partie i dwie serie na małe. No ale to taki pierwszy trening wprowadzający, bo tam się jeszcze trochę gorzej czułem, więc jakoś tak by to wyglądało. Ale mój pomysł na plan, jak ja Wam proponuję, to proponuję zacząć pierwsze dwa tygodnie po trzy serie na duże partie i dwie serie na małe partie. Po dwóch tygodniach zacząć od czterech serii na większe partie i trzy serie na mniejsze partie. Zacząć od wyższych powtórzeń, wyższych przedziałów powtórzeń i schodzić na coraz mniejsze przedziały powtórzeń i dodawać po prostu kilogramy, żeby od razu nie nadwyrężyć stawów oraz ścięgien, tylko na spokojnie sobie po prostu wrócić do trenowania i się przy tym nie rozwalić. Plan, który ja proponuję, to są zestawy A i B. Na miesiąc około on wystarczy, te dwa tygodnie i kolejne dwa, takie dwa bloki. No i później po prostu wymyślimy kolejny plan, ale to już zobaczycie po prostu z czasem, oglądając Kacze Rady. Pierwszy zestaw, zestaw A, zaczyna się od przysiadu. Serię po prostu, jak mówię, pierwsze dwa tygodnie robimy trzy serie, później cztery. Będę mówił duża partia, mała. Także pierwsze ćwiczenie, przysiad high bar, przysiad z tyłu. Jakoś musimy przetrenować nogi. Ćwiczenie, które najbardziej praktycznie angażuje mięśnie czworogłowe. Jest jeszcze front squat, kto woli, ale są większe wymagania na mobilność przy front squat, więc dla powracających zdrewniałych nas będzie to trudniejsze ćwiczenie, także zaczynamy od przysiadu ze sztangą z tyłu.
Kolejne ćwiczenie fundamentalne, można powiedzieć, na klatkę piersiową. Jest to wyciskanie leżąc, angażuje wiele po prostu mięśni, klatka piersiowa, barki, triceps, też brzuch można powiedzieć, rotatory i tak dalej, także no, główny bój z trójboju. Kolejne ćwiczenie, wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia, mięśnie pleców, cały tułów, tylna taśma, górna, biceps, także po prostu plecki w, w poziomie. Kolejne ćwiczenie na tył barku, odwrotne rozpiętki. Tył barku jest bardzo ważny, w szczególności dla osób zdrewniałych, można by tak powiedzieć. Angażuje po prostu przeciwny mięsień przedni, jak to mięśnia naramiennego, który jest nadmiernie spięty dla komputerowców i większości osób. Także bardzo ważnym, fajnym i ważnym ćwiczeniem są odwrotne rozpiętki, facepulle i ogólne ćwiczenie rotatorów i tyłu barku. Kolejne ćwiczenie, uginanie sztangą stojąc, biceps. Kto by nie chciał mieć fajnej łapki, także nic więcej nie mam praktycznie do dodania. Jedno z głównych takich ćwiczeń akcesoryjnych na biceps. I kolejne ćwiczenie, wyciskanie francuskie sztangi leżąc, podobnie jak w przypadku bicepsu, to triceps, dwie serie, mała partia, odwrotne rozpiętki, biceps, triceps, zaczynamy od dwóch serii, później trzy serie. No i na koniec jakieś ćwiczenie na brzuch, na przykład ja wrzucam tutaj, zobaczycie zaraz w moim treningu, już nie pamiętam jak to się nazywa tak szczerze, także lecimy po prostu. No i zestaw B, który będzie y, ukazany oczywiście w przyszłym tygodniu, będzie ukazany zestaw B w przyszłym odcinku, kolejny trening, ale opowiem oczywiście, żebyście sobie wiedzieli, jak macie mniej więcej trenować, a nie ćwiczyli cały czas zestawem A. A zobaczycie, jak go wykonywać, jeśli ktoś nie wie, to w przyszłym tygodniu. Zestaw B. Martwy ciąg klasyczny. Można też wybrać sumo, ale wydaje mi się, że fajnie, to już zostawiam Wam do wyboru. Po prostu ja mam ochotę spróbować martwego ciągu klasycznego. Dużo ostatnio katowałem sumo przed przerwą. No i coś po prostu innego trzeba spróbować. Główne ćwiczenie takie pull, przeciwnik, przeciwnik, można powiedzieć przeciwstawne ćwiczenie do przysiadu. Angażujemy poślad bardziej, dwugłowy, lędźwie, chwyt mocno, brzuch, oczywiście jak w każdym wielostawowym ćwiczeniu. Kolejne ćwiczenie to pompki na poręczach. Ćwiczenia z masą własnego ciała są również bardzo ważne. Mam nadzieję, że trochę potrenowaliście podczas tej przerwy. Także pompeczki diamentowe na poręczach, ale tutaj oczywiście wlatujemy na pompki na poręczach. Najtrudniejsza wersja, najbardziej rozwijająca mięśnie klatki piersiowej, ponieważ jest najtrudniejsza.
Triceps oczywiście również dostaje mocno po dupie, przedni akton mięśnia naramiennego. Kolejne ćwiczenie z wła-, z masą własnego ciała, przyciąganie pionowe, podciąganie podchwytem. Angażujemy dodatkowo wtedy biceps mocniej niż podczas nachwytu. Jeśli ktoś ma problem na przykład z łopatkami, to może spróbować, y, podciąganie nachwytem, ale jako takie rozwojowy plan miesięczny to polecam, y, wykonywać po prostu podchwytem. No i jeszcze czwarte ćwiczenie tutaj, trochę trudniejszy jest ten plan, zestaw B, O H P, również duża partia, mięsień naramienny, jako żeby nie robić po prostu wznosów, skosów i tak dalej, to robimy takie globalne ćwiczenie, wyciskanie pionowe. Po miesiącu możemy z tego zrezygnować, ale na początek polecam zacząć od wyciskania pionowego, overhead press. Tak. No i na koniec na dobicie uginanie młotkowe, inne po prostu ćwiczenie na biceps, również bardzo fajne, jeśli wolicie na przykład z supinacją, czy jakoś inaczej. Proszę bardzo, tutaj nie ma większej różnicy, jakie zrobicie uginanie na biceps. I takie, i takie będzie bardzo fajne, także dwie serie uginanie na biceps, później trzy serie. No i prostowanie ramion linkami z wyciągu górnego, triceps, akcesoria na dobicie, bo wykonywaliśmy już dipy, O H P, więc nie ma co w ogóle katować trudniejszego ćwiczenia. No i na koniec brzuch, dwie serie, później tam trzy serie. I plan na około miesiąc mamy z głowy. Jak progresować? Zacząłbym po prostu w przedziale powtórzeń tam dwanaście i co tydzień schodził powtórzeniami dziesięć, osiem, sześć, jakoś tak. No i dodawałbym, zależnie, nie wiem, zależy jak dużo obetniecie, ale skoro obetniecie te pięćdziesiąt procent i robicie naprawdę fajnym ciężarem przed przerwą, to można dodawać między dziesięć a dwadzieścia kilo, dwadzieścia kilo w przysiad martwy ciąg, na przykład wyciskanie, wiosłowanie dziesięć kilo, O H P pięć, dziesięć, no zależy ile tam wam, żebyście od razu nie robili rekordów zaraz po miesiącu. Lecimy po prostu na mój trening.
Dobry wieczór.
Byku, to nowy sezon, wiesz, typy są z żodni tego, cześć. Filip Tadeusz Szczęśniak, znany też jako ziomek Quebo. Ludzie pytają, jak to jest mieć jako ziomka jego, mm, głównie dostajesz zdjęcia pierdolonych klocków Lego. U, robię tu slalom, robię tu meksy, pierdolę polski beton. Chcę się podobać fanom, nie akademiom, ani komitetom.
Zobacz, że
Dość dawno już wygląda jak pod blokiem trzepak.
To znaczy tyle, że
same ziomkie na tym Oli siedzą, u, a ja ciągle głodny, u, nie żywe młode koty, u, nie żywe stare koty. Jestem jak Joe Exotic, stary grajek, nie nowy rekrut.
Czoło stawiam tym torom przeszkód, robisz bragę, jakbyś był Jezus. W sumie tuzin masz followersów, kradnę show jak Fit Fiskus. Wydam parę płyt w lipcu, ten rap jest
natchniony, bo to Hot sixteen Fit Chrystus. Jak masz towar, to bracie pchaj to, mam tu czapę Romantic Psycho.
Jadę po tych liniach jak chcę, trochę jak po tych pasach hard. Mało ci mordo chryj, dzwoni Roman ze złoto.
Wow, taki nawet dość ciężki był ten trening. W sumie ja robiłem wszystko na połowę, ale się spociłem nieźle. W każdym razie polecam wam wracać na siłkę na wirus, jebać wirusa tam. Tylko ostrożnie wracajcie pierwsze tygodnie, tak jak wam mówiłem, na pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent i nie pizda ogień. Teraz, jak wyglądały treningi na McFicie? Wchodzę, w ogóle jest pusto, naprawdę jest pusto, mało bardzo ludzi, jak wszedłem, nie wiem, widziałem czwórkę ludzi tam, gdzie są bieżnie i tak dalej, a zawsze to było zajebane. Później idę maszynę, czwórka ludzi, w strefie power czwórka i tam w tej klatce był trener jakiś personalny tam i jego podopieczny sobie skakał jak małpa.
Czy ludzie dezynfekują, czy dbają o to wszystko? Tak, ludzie dbają o czystość, powiedzmy. Pracownicy naprawdę sprzątają, po tym też starają się dezynfekować. Ludzie po sobie sprzęt dezynfekują, więc jest powiedzmy dbałość, jeśli ktoś naprawdę boi się tej pandemii, to, to nie ma problemu, ludzie o to dbają. Chociaż uważam, że tego nie ma, no ale to tam pozostawiam do waszej dyskusji wyboru. Wejście na mcfit może wejść tam sto siedemdziesiąt coś osób, więc spokojnie możecie sobie wejść, ale i tak chodzi około dwudziestu do trzydziestu osób na tyle metrów kwadratowych, więc spokojnie. Połowa maszyn jest około pozaklejanych. Sztangi są niektóre pochowane, pozabierane, są naklejone dwa metry odstępu, gdzie zachować i tak dalej, więc spokojnie, nie zarazicie się, jeżeli dbacie o siebie. Nawet dość zabawnie to wyglądało, jak Chińczyk koło mnie trenował w maseczce, robił przysiady, no nie wiem, jego wybór. No ja zrobiłem dość śmieszny trening, ale naprawdę obciąłem wszystko o pięćdziesiąt procent, po prostu nie chcę się od razu zajechać, ale oczywiście no, będę robił teraz, tak jak mówiłem, trzy serie, później cztery, dodawał dziesięć dwadzieścia kilogramów. Oczywiście wszystko będzie relacjonowane na kaczykr Instagram oraz kanał Kacze Rady tutaj na YouTube. Waga cały czas mi spada, ważę około teraz osiemdziesiąt cztery i pół kilograma, zacząłem w styczniu, było dziewięćdziesiąt kilo, więc sześć kilo już ponad zjechało, więc po prostu fajnie i teraz naprawdę będzie ogień. Na Instagramie cały czas dodaję moje posiłki, dodaję moją wagę, więc cały czas na bieżąco można zauważyć. I porównamy w ogóle formę z tego tygodnia, a po miesiącu, jak to wygląda powrotu od siłowni. Waga trochę może mi podbić, ponieważ zacznę brać kreatynę, nabiję glikogenem podczas powrotu na siłownię, więc tam dwa kilo może pod wpaść, ale to będzie na sam plus, a nie tak powiedzmy tłuszczem i tak dalej. Więc lecimy z wagą po prostu w dół, redukcja w toku. Celu jako takiego typowo nie ma, bo Sopot tam nie wypalił, no bo ciężko zrobić formę bez siłowni, jeśli no ciężko. Po prostu mam swoje narzędzie, tak jak nie wiem, pisarz, no raczej bez długo, no dobra, no są, wiadomo, można wymówki, bla, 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 kombinować, że pisarz może tutaj napisać z biurem, ołówkiem, w komputerze. Tak samo ja mogłem iść do, no w sumie nie mogłem do parku, bo wywalili mnie z tego parku. Także no było dość ciężko w samym domu zrobić formę. Polecam Wam w ogóle wrócić na siłownię, ludzie dbają o siebie. Ja Wam będę pokazywał powrót na siłownię. Będę cały czas progresował, z waga w dół, ciężary w górę, wygląd na plus. No i co, za tydzień po prostu widzimy się na kanale Kacze Rady w sobotę, jak zwykle o godzinie dziesiątej, zestaw B i kolejne jakieś pomysły, jak działać. Także